Siemanko, witam. Taki szybki poradnik, jak ustawić program Open Joystick Display i mieć własną kierownicę OBS Studio na ekranie lub ewentualnie jakiegoś pada. Ja Wam pokażę na przykładzie kierownicy, ale pada się w bardzo podobny sposób ustawia, tak więc można wszystko. Program może nie jest najnowszy, bo nikt go już nie aktualizuje, ale nadal działa. No chyba że znajdziecie update, no to pobierzcie sobie update. Ja niestety szukałem, nie znalazłem. Lecimy po kolei, jak już mamy pobrany, zainstalowany, uruchomiony program. Profile. Można sobie stworzyć profile, jeśli macie więcej niż jedną kierownicę lub więcej niż jednego pada. Ja mam tylko jedną kierownicę, nie posiadam padów, tak więc profili sobie tworzyć nie będę. Profil name można ustawić, można nie ustawiać. Ja sobie ustawiam G29, tak po prostu. Tutaj mamy też ustawienia profili. Rozwijamy i wybieramy sobie, co mamy, tak? Czy mamy jakiegoś tam jakiś joystick, jakiegoś tam pada, czy tam cokolwiek. No, jest nawet pad z Xboxa. Ale mnie interesuje aktualnie, interesuje mnie Racing Wheels. Czyli mamy kierownicę. Program posiada, jeśli chodzi o style, style do Logitecha G29 i G920. Nie wiem, jak to wygląda w nowszych Logitechach, ale podejrzewam, że będzie działać, tylko będzie wygląd no, tego starego modelu kierownicy, bo nie ma. Można też stworzyć lub ewentualnie poszukać. Nie wiem, czy są do nowszych modeli. Dobra. Mamy oczywiście Logitecha G29, shifter prawa, lewa, bez shiftera, bo nie każdy ma. Tak samo G920, prawo, lewo. Ja mam G29 shifter, czyli ta gałka po prawej stronie. Teraz tak, profil mapping. Mi się wydaje, że najlepiej ustawić PlayStation 4, ale to i tak musimy ręcznie ustawić, tak więc coś, co byśmy nie ustawili, i tak musimy ustawić po swojemu. Tutaj profil input nic nie ustawiamy, bo po co? Tutaj profile options, no to ustawiamy sobie kolor, bo fabrycznie jest czarny. Wklejamy sobie kod koloru zielonego, ja wam go podam. Dajemy sobie enable. Tutaj jest ta opcja, żeby nam się program nie chował. Tak więc jak wam wygodniej. Można włączyć, można wyłączyć. I tutaj z lewej strony już zakończymy. To już będzie wszystko. No i lecimy sobie do prawej strony. Tutaj jeśli chodzi o name, to można zmienić, można ustawić jak komu wygodniej. Ja już mam tutaj przyciski poustawiane, ale ustawiamy to w ten sposób, że Na przykład wciskamy sobie na przykładu przycisk plus. Podświetla nam się tutaj w przyciskach 19 i wiadomo, że do plusa musimy do 19. I tak ogólnie po kolei. I tak leciałem po kolei, stworzyłem sobie tą listę i po prostu przypisywałem według tego, jak wciśniemy jakikolwiek przycisk na kierownicy, to podświetla nam się tutaj jako buttons i po prostu ustawiamy sobie na liście tak, aby podświetlało przyciski, których używamy. To są moje ustawienia. Mam nadzieję, że nie ma błędów. LR to są łopatki. Prawo, lewo. No i oczywiście biegi mamy ustawione odpowiednio chyba. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Piątka działa, czyli ustawiacie w ten sposób i wszystko działa. Jeśli coś jest nie tak, no to wciskamy na kierownicy, podświetla się i po prostu ustawiamy sobie z prawej strony. Można dodać, można usunąć. Następnie Directionals ustawiamy sobie tak jak tutaj, czyli ID 0, oś X 0, oś Y 1, dead zone 0,25. Directional ID 1 to jest oś X to jest dwójka, oś Y to jest trójka. Następnie przydałoby się, żeby się kierownica i że tak to nazwę przyciski nożne poruszały. Za to, są odpowiedzialne triggersy. Dajemy sobie add trigger, axis 0. Jak poruszamy kierownicą, to w tym miejscu nam się rusza oś 0. Czyli axis 0, kierownica ma 900 stopni, czyli ustawiamy 900 i już mamy pełny obrót prawo, lewo. Następnie przyciski nożne, dajemy add. Teraz jest sprzęgło. Wciskamy sobie sprzęgło i nóż rusza nam się axis 1. No to dajemy sobie jedynkę. I żeby to sprzęgło nie było wciśnięte, dajemy sobie invert na yes. Działa, działa. Następnie lecimy z hamulcem. Od razu samo pokazuję z którym, bo wcisnął się tutaj. Wciskam hamulec, axis 5, czyli dajemy piątkę. Znów go wcisnęło, czyli invert dajemy yes. Jeszcze gaz, czyli dajemy add trigger, automatu wcisnął się gaz. Wciskam gaz, rusza się dwójka, axis 2, czyli dajemy sobie dwójkę. I to samo invert na yes. Jak już wszystko działa, to wciskamy sobie escape, wtedy zmniejsza nam się okno. W razie gdyby było coś przycięte, no to wiadomo, możemy sobie zwiększyć, zmniejszyć.
I teraz przełączę się na Streamlabs OBS-a, żeby pokazać Wam OBS-a. Mamy teraz OBS-a i oczywiście uruchomiony ten program Open Joystick Display. Po wciśnięciu Escape, przypominam, on się zmniejsza. Jest mniejsze okno wtedy. I co robimy dalej? Ja mam aktualnie scenę pustą specjalnie, żeby pokazać ten program. Dajemy sobie źródło obrazu plus przechwytywanie okna. Możemy dać sobie tam nazwę, nie wiem, kierownica albo jak wam wygodnie, obojętnie w sumie. I właśnie wybieramy Open Joystick Display.exe i dajemy OK. Mamy kierownicę w OBS-ie. Sprawdźmy jeszcze, czy wszystko działa. Kręci się, kręci się prawo, lewo. Biegi działają. Sprzęgło, hamulec, gaz też działa. I na koniec klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na nasze źródło obrazu, dajemy sobie filtry, klikamy dodaj i dajemy kluczowanie koloru chroma key. OK i zapisz. I mamy kierownicę już bez tła. Możemy ją sobie dać zmniejszyć, powiększyć, jak nam wygodniej. I to by było na tyle. Jeszcze dodam, że tego okna nie powinno się chować, bo jak chowamy okno, to nam utnie kierownicę i nie będzie się obracać tak jakby cała. Dzięki za obejrzenie, do następnego.